Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej rozgrywki w Cyberpunku. No jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy sobie zadanie tutaj odnośnie lożki, e, którą trzymali w lodzie. No i musimy teraz lecieć do windy i się stąd wynosić.
A właśnie, przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
No dobra, powiedzmy szefowej, że git. Dobra, okej. Rozumiem, że to jest ta Okada.
Wi, i jak zadanie?
No siema.
Czy klientka jest cała i zdrowa?
No, pff, relatywnie.
Relatywnie. Ale przeżyje. Jest już w rękach Trauma Team.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciał raczej wrócić do domu.
Hmm, no wypłata zawsze spoko.
Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację.
Dobra, czyli może być problem z powrotem do chaty.
Do zobaczenia.
O, no i mamy kolejny level reputacji. To może załóżmy sobie tą kurtkę, której nie mogliśmy wcześniej założyć. A, musiałem mieć po prostu drugi level ogólnie, a nie tylko reputacji. No dobra, to na razie chodźmy sobie jeszcze tak. Eee, no i tyle, dobra.
Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
No właśnie, musimy się trochę pośpieszyć raczej.
To lecimy. Szybko, ja prowadzę.
No to prowadź. No niestety, jeszcze się nie powozimy. No, to co, ruszamy, szefie? Okej, rozumiem, że ruszamy. No i wyjeżdżamy na miasto w końcu. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. No, zdecydowanie <laughs> ładnie się to prezentuje.
Lubię Night City.
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie ma no. To nie jest zwykłe miasto.
Ale dużo śmieci tu się wala.
Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi.
No zobaczymy, czy będziemy jednym z nich.
Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
Najwyżej kiedy indziej pójdziemy na żarcie.
No, szkoda. Mi się wydaje.
Zdecydowanie ładnie to wygląda, ta woda, która też spływa tutaj po szybach.
Wydaje mi się, jedzie za nami furgonetka.
O, ktoś nas śledzi.
Podoba mi się to.
Rozumiem, że będziemy się napierdzielać.
Bardzo mi się to nie podoba.
Okej, dobra, czyli mamy walkę z pojazdu.
Siarze!
Lechos!
Weźmy sobie może lepszego gnata.
Jedź, Jackie!
Oj, coś się z dźwiękiem zbugowało.
To nie szamka.
Zdecydowanie. Nie wiem czemu. Zobaczymy. O, no nie, w wszystkich broniach się coś zbugowało aktualnie.
Trzymaj się, Vi!
Nie wiem czemu.
Przepraszam!
O. Dobra, chyba trochę się wreszcie uspokoiło.
Mam ich. Vi, celuj w kierowcę.
Ta, jest lepiej. Ale tylko jak strzelam w furgonetkę, a nie w nich. Ciekawe czemu. Okej. Typ zdechnął. No i dobra, lecimy dalej.
Strasznie porysowałem ci. Gada madre!
Jezu, co się stało?
Ogarniemy to później. Teraz wracajmy do domu.
Dobra, no trochę rzeczywiście porysowany ten wóz. Mamy tutaj dziurę w szybie od postrzału. Dobra, widzę, że tu jest jakiś kordon już policyjny rzeczywiście na tej dzielnicy.
Rzeczywiście.
Okej.
Rozstawiają się.
Dobra, to musimy tutaj pogadać z policjantami.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią
<laughs> Rozumiem, że będziemy tutaj urabiać panią policjantkę.
A co we mnie jest takiego wyjątkowego?
dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Trzeba mieć tę gadkę.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie i czeka.
No, dobry chłopak z dziurą w aucie od postrzału.
Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. Dobry chłopak.
Dobra, może nas puszczą.
Puść ich, a potem już nikogo.
O, super.
Jedźcie.
Dobra. W sumie ciekawe, dlaczego ta blokada w ogóle została rozłożona in the first place.
Miłego wieczoru, pani oficer.
No ale na razie pewnie tego nie ustalimy. Dobra, może pierwsza opcja.
Potrafisz być miły, kiedy chcesz.
Ja zawsze jestem miły.
Zawsze.
Zawsze.
No, zawsze kiedy ukręcamy karki. <laughs> Dobra, no. Widać, że każda dzielnica ma swój klimat. I nie jest tutaj tak samo, jak było w tamtej. Tutaj mamy coś ciekawego? Czy po prostu stoimy? O, jacyś gangsterzy, co?
No, chyba okradli tutaj samochód.
Mira. Patrz, Vi. Dzieje się.
O, przylecieli policjanci. <laughs> No dobra.
To nie wygląda jak zwykła interwencja.
Słuszna uwaga.
To to nie jest zwykła policja, mano.
No, zdecydowanie psy się nie pierdzielą z panami.
To tygrysy z MaxTacu. Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Tygrysy się nie pierdolą.
No, widać, że się nie pierdolą.
I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni.
No cóż, raczej nie chcemy mieć z nimi na pięku. No dobra, to lećmy do naszej Hawiry. Okej.
Mamy to. Prawie jesteśmy u ciebie.
A, to już tutaj, super.
A ty? Nie wrócisz chyba teraz do Heywood.
Spokojnie, Vi. Wypuszczą mnie.
Kolejną ma zamiar ugadać. <laughs>
Na pewno. Będę dla nich miły.
No zobaczymy. No wciąż mnie zastanawia to, że policjanci nie zwrócili uwagi na te postrzały <laughs> tutaj. No ale... I guess to pewnie codzienność w tej rzeczywistości. Dobra, wypuścisz mnie, kolego?
To co? Słodkich snów.
No siema.
Pozdrów Misty.
Dzięki. Adios.
Adios. Dobra, to porozglądajmy się tutaj po tym garażu, czy jest coś fajnego. No, chyba wbiliśmy level. Tak, możemy sobie zatem nieco rozwinąć postać. Hmm, więc tak, może bym rozwinął albo zdolności techniczne, albo budowę ciała, albo opanowanie. Hmm, może na razie pójdźmy rzeczywiście w e, na przykład e, budowę ciała. I trochę sobie tutaj się rozwiniemy. Hmm. O, na przykład e, aktywuję regenerację sobie weźmiemy. Powolna regeneracja zdrowia w walce się może bardzo przydać. No bo jednak no, leczenie się cały czas jakimiś tam lekami jest dosyć mozolne, a tak to zawsze powoli to będzie szło do przodu w międzyczasie. Dobra, porozglądajmy się tutaj, czy jest coś ciekawego jeszcze. Chyba nie. Dobra, to lećmy. Okej. Dobra, to lećmy do apartamentów, z tego co mi się wydaje. Okej, mam tutaj rozmowę.
Zapomniałam. Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią.
Okej.
Szczęść Bogu naszemu w niebiosach i na ziemi.
<laughs> Czyli mam tutaj jakąś, jakiś wywiad z księdzem, co?
Piękna gospodyni programu Chipping, poświęconemu tematyce cyberwszczepów. Jak leci, kochanie, w porządku?
Hm. No ciekawe klimaciki, zawsze to są. Rozejrzyjmy się jeszcze, o Jezu, ale to super wygląda za oknem. O, naprawdę. Jeszcze w nocy to naprawdę pięknie wygląda. Weźmy sobie tutaj jakieś rzeczy, które sobie tu pewnie leżą, porozwalane. Dokładnie, sporo tu jakichś pierdółek. O, tutaj nie mogę tego podnieść.
Płaciliśmy już za naprawę.
A, e, dobra, może najpierw sobie wbijmy do chata, potem sobie się pobawimy w
Chyba próbują na nas przyrobić.
Się dozorcą.
Explore. O, kultury trochę pani moja.
Możesz się już odpierdolić?
To był przypadek. Dobra, odpocznijmy sobie. E, o, tutaj mam jakieś kurteczki, fajnie, zawsze się przyda dodatkowe ubranie. Tutaj mamy jakieś eurodolary, dobra. Coś tu jeszcze mamy. Tutaj mamy mm, komputer. Dobra, możemy sobie zawsze na niego wbić. Mam tutaj jakieś wiadomości. Możecie sobie przeczytać. Okej. Jeszcze tutaj jedna. Dobra. Mm. Tak, mamy się położyć w łóżku. O, tutaj się możemy przejrzeć w lustrze. Spoko. O, chyba zgubiliśmy włosy. Ciekawe. I penisa nagle. Dobra, no jakieś bugi zdecydowanie są. E, może na razie nie będziemy brali prysznicu. Mamy tutaj jeszcze do przejrzenia schowek. Okej. Mm. Dobra, zobacz, zobaczmy, co w nim jest. U, mamy tu jakieś rzeczy. Okej, no weźmy sobie zdecydowanie. Możemy poprzymierzyć sobie teraz ogólnie ciuchy. Mm, wybrać sobie jakieś najciekawsze. Hmm, może wezmę sobie taki kapelusik. I albo na razie może będę chodzić bez kapelusza. Jednak bardziej nam pasuje taki styl. I moglibyśmy sobie na przykład tak założyć. O, mamy t-shirt Szkoły Wilka, więc nawiązanie do Wiedźmina. No, wygląda to spoko, więc możemy sobie tak na razie pochodzić. I mamy też jakieś kurtki. Mamy tak marynarkę biurową. Hmm. No wygląda fajnie, ale są też jakieś inne rzeczy. Mamy tutaj taką kurteczkę. Też fajnie wygląda. Mamy kurtkę Szkoły Wilka. No, która wygląda zdecydowanie badasowo. Więc na razie sobie z nią zostańmy. Tutaj mamy spodnie biurowe. No nie jest to najlepsze połączenie, ale z drugiej strony to też nie wygląda <laughs> najlepiej, więc chodźmy na razie może rzeczywiście w tych spodniach biurowych. I mamy tutaj jeszcze różnego rodzaju buty.
No może weźmy sobie jakieś te buty biurowe, żeby w miarę jakoś zachować ten styl. Chociaż ciężko tu mówić o stylu, no raczej wielki mes. Dobra, możemy sobie tutaj e, może wstawić katanę, bo zdecydowanie walka kataną może być fajna. Mm, bardzo lubię walkę bronią białą w takich grach. Mm, no i dobra, nie wiem, czy coś tu jeszcze więcej zostało. Tutaj możemy sobie usiąść. Zobaczmy. No, fajnie, fajnie. Możemy pooglądać telewizję. Okej, tutaj mamy ten wywiadzik. No, tutaj coś leży w ogóle. Dobra, wstańmy sobie. Nie chcę mi się go oglądać. Eee, Okej, tutaj mamy różnego rodzaju trunki. O, mamy jakieś nowości. Możecie sobie to też przeczytać. Dobra. No i połóżmy się, myślę, spać. Odpocznijmy sobie. Na pewno przyda się po pracowitym dniu. Okej, no i zaczynamy akt pierwszy. No dobra. Zobaczmy, co nam przyniesie nowy dzień. Okej. Mamy połączenie.
Buenos dias, señor V. Przeszkadzam? Wyspałeś się?
Oberwałem jakimś neurowirusem na ostatniej robocie. Pewnie wtedy, kiedy podpiąłem się pod biomonitor klientki.
Mm, no, mamy jakąś awarię systemu, nieciekawie.
Głowa mi pęka. Muszę jechać do Reapera, niech to sprawdzi.
Pojedziemy razem. Przywiozłem twoją furę. Czekam na dole.
Okej. No to możemy się teraz porozglądać tutaj e, w naszym sąsiedztwie. Hm, no nie wygląda to kolo-, kolorowo.
Cześć, Vi. Regina Jones z tej strony.
Jezu.
Jeżeli będziesz szukać roboty w Watson, dzwoń do mnie.
Okej.
Skąd wiedziałaś, jak mnie znaleźć? I jak się nazywam?
Jestem dobra w zbieraniu informacji. Można powiedzieć, że je kolekcjonuję. Do zobaczenia.
Rozumiem, że ona ma dla nas jakieś zadania. Dobra, pochodźmy sobie tutaj. Jest tu jakaś chyba niezbyt ciekawa sytuacja. U. No niemiło. Może zagadajmy do typa. A, no dobra. Rozumiem, że się nie będziemy pierdolić. Dobra, no to jak się już nie walimy, to do końca. Pomóżmy typiarze.
Dobra, no udało nam się jej pomóc.
To było straszne. Dziękuję.
Nie ma sprawy. Dobra. E, coś tu jeszcze pozostało? O, tutaj coś jest chyba. Nie, to jest chyba po prostu gaśnica. Dobra. Coś jeszcze? Nie, raczej nie. Dokładnie. Jakiś hajsik tylko był. No dobra, to sobie pochodźmy tutaj. Popatrzmy. Czy jeszcze... O, widzę, że trochę się przestraszyli chyba tamtej bójki ludzie. Okej, coś tutaj jest jeszcze ciekawego. To jest policja, widzę. O, tam coś jest. Leży na ziemi. Karty. Jakieś żarcie, popielniczka. No, czyli standardzik. Okej, tutaj mamy do uleczenia się zestawik. E, no dobra. To rozumiem, że muszę zejść tutaj po schodach na dół. To rozejrzyjmy się jeszcze. Hmm, chyba nic więcej tutaj ciekawego nie ma. Chociaż może tu dalej coś będzie. Zawsze warto hmm, poszukać jakichś ciekawych smaczków. Tutaj jest jakieś żarełko, widzę. O, tu coś leży, karty. O, tutaj jest jakaś e, bardziej taka bazarkowa e, wystawa. O, ktoś coś od nas chce. No, zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. Wykaz e, pracodawców.
Dobrze.
Dobra, możecie sobie też przejrzeć.
Mhm. Jaka broń?
Dobra.
Sprawiłem sobie bota do sparingu.
Rozumiem, jasne.
Możemy pogadać tutaj z typem.
<laughs> Właśnie spuścił mi łomot. Chętnie bym zobaczył, jak sobie poradzi z tobą. To jak?
Hmm, czemu nie? Spytajmy go, co tam.
Jak leci? Nie będziesz oglądać meczu? Chyba zaraz się zaczyna.
Malone versus Hernandez? <laughs> To nie dla niego. To bokser idealny. Nie ogląda telewizji, nie gada, <laughs> tylko bije.
A, no dobra. Nie ma zbytnio dużo uczuć za ten robocik.
Skąd go wytrzasnąłeś, Fred?
A wiesz, przybłąkał się do mnie na ulicy, miał takie piękne, smutne oczy, to przygarnąłem, nie? <laughs> Dobra, żartuję. To wojskowy bot. Kupiłem okazyjnie, znajomi mi go członka zasunął.
Okej, no na takiego wygląda, jakby nie patrzeć.
No i jest.
Dobra, no możemy się z nim zmierzyć.
Próbuj. Miękko na nogach, głowa cały czas w ruchu.
Okej. Czyli na pięści się z nim bijemy. W sumie trochę to musi boleć raczej bicie się na pięści z robotem.
Masz fart, chłopaku, umiesz przywalić.
A, już go pokonałem?
Chcesz, to ci mogę ustawić walki, na tym można zrobić grube baksy.
Easy. O, jakieś ustawiane walki, co? No dobra, zamieniam się w słuch. Usiądźmy sobie obok niego.
Zdecydowanie. Nie, nie możemy tego tam zostawić.
No, spytajmy go, czy sam boksuje.
Chuja, ale mundur nosi.
Sam też boksujesz?
A, już nie. Zbyt wiele razy w łeb dostałem. Refleks już nie ten, co kiedyś.
Hmm, no dobra.
Są na to sposoby. Kerenzikow załatwiłby sprawę.
Wolę wydawać kasę na co innego. Kiedyś trzeba zacząć korzystać z życia.
No ma to sens. Dobra, zobaczmy, co tam w sprawie tych walk.
Mówisz coś o walkach.
Widzę cię na ringu. Masz dobry instynkt. Masz pazur. Możesz daleko zajść. Zwłaszcza jeśli się nawszczepiasz. Te walki, one nie są legalne, ale za to bardzo dochodowe.
Mhm. No spoko.
Dla ciebie czy dla mnie?
Dla nas obu. Ja dostaję niewielki procencik od twojej wygranej i wiesz, jako twój agent, ty zgarniasz resztę.
Zawsze walki są na propsie. Hmm, brzmi fair.
Brzmi fair.
Tak jak mówiłem, dobre instynkty. Walki odbywają się w różnych miejscach w mieście. Wybierasz, gdzie chcesz jechać, ustalasz wysokość zakładu, napierdalasz się, a jak wygrasz, zgarniasz kasę.
No proste zasady.
Jeśli uda ci się pokonać wszystkich, wtedy dostajesz szansę, żeby walczyć w wielkim finale, jasne?
Jak słońce.
Okej.
Świetnie. Aha, tyle, że na razie nie ma mowy, żeby wyjechać z Watson, więc zacznij od walki w kabuki. Wierzę w ciebie, Lee. Pokaż temu miastu, na co cię stać.
No, myślę, że damy radę sobie w tych walkach.
Mhm. Jaka broń?
Mm.
Rozumiem. Rozumiem, jasne.
Co tam masz w ofercie?
Spytajmy go, co ma w ofercie.
Wszystko, co najlepsze.
Zawsze możemy posprzedać trochę nieco naszych rzeczy, których się przecież całkiem sporo uzbierało, jakby nie patrzeć. No właśnie. No zawsze trochę kasy z, z tego powlatuje. Dobra, tutaj mamy jeszcze tych ubrań jakichś e, różnorakich. Sporo, więc można by je posprzedawać. E, to. Może to też, to, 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 to. No dobra, wszystkie po prostu te, które nie są jakoś tam specyficzne. Tutaj nic ciekawego nie mamy. O, tutaj mamy rupiecie. Można też je posprzedawać. Dobra. Zawsze warto się tego pozbyć dla kasy, bo już mam w sumie trzy tysiące prawie. Nie jest to kiepska sumka. Okej. No i super. Dobra. No to myślę, że możemy już sobie stąd pójść.
Siema. Dobra. Mamy tutaj jeszcze o przeciwnikach parę słów. No dobra, myślę, że z, z łatwością sobie z nim poradzimy. Zobaczymy, coś tu jeszcze ciekawego jest. Tu jakieś
No nie.
zadanie. A, nie mogę tu wchodzić.
Gdzie się pakujesz, mordo?
Nigdzie, mordo. Po prostu chcę zobaczyć, co tu się dzieje.
Zwijaj się.
Rozumiem, że jakaś niezbyt ciekawa sprawa. Chyba się trochę denerwują tym, że tu się rozglądam. Hmm. Dobra. Możemy sobie jeszcze popatrzeć, hmm, co tu jest. O, kolejny ktoś ode mnie chce.
Ogarnąłem twoją starą czterdziestkę piątkę. Miota aż miło.
Dobra, no pogadajmy z typem, jak coś ode mnie chce.
Pokaż mi tę spluwę.
Mm, to chodzi o to? Tak, chyba o to. Dobra, to weźmy sobie tego pistolecika. Okej. No spoko.
Piękne dzięki.
Możemy sobie zatem wyekwipować teraz tego gnata, skoro jest lepszy. Dobra. Wait, uh... właśnie, nie wiem, czemu mi się kurtka zdjęła. Lepiej, żebyśmy sobie w niej chodzili. E, no i dobra, coś tu jeszcze zostało? A, tutaj mamy jakieś do ograbienia amunicję, super. Zawsze się przyda. Dobra, mogę się tu jeszcze porozglądać ewentualnie, czy coś ciekawego się dzieje. A, no tutaj gościu jeszcze do nas gadał, żebyśmy sobie nie odchodzili. Poza tym coś tutaj jest może ciekawego? A, a nie chcę do niej dogadywać, tylko tu coś leży.
Llegaste hace poco?
Jakiś gnacior, możemy jej zabrać chyba. Mm, no tak poza tym coś tu jeszcze jest bardziej ciekawego?
Mów jaśniej. Kto tam będzie?
O, tutaj jest jakaś skrzyneczka. Gaza.
Zrało. Nie, nie ma opcji, nie robię z nimi.
Dobra. Dobra, widzę, że tutaj jakieś rozmowy zażarte. Dobra, idźmy już zatem prosto do celu. Do Jacka. Możemy schować tego gnata, bo głupio tak po mieście latać ze spluwą. Okej, tutaj mamy kolejną windę i kolejne newsy. Dobra, polecimy sobie, rozumiem, że do wejścia. Okej. No. Właśnie, widać tutaj wpływy kultury japońskiej. Ze względu, że ta Arasaki, ta główna kompania jest taka bardzo mocno japońska. To widać, że właśnie są mocne tego wpływy na miasto. Okej, tutaj mamy z-, mm, już wyjazd. Okej.
No dobra. Możemy sobie jeszcze się tutaj porozglądać, czy są jakieś ciekawe pierdółki. Są tutaj tylko chyba sklepy z żarciem. A tak poza tym to nic więcej tutaj nie ma.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Wszystko jest w raporcie.
Tak, czytałem.
Mm, o, tutaj są jeszcze jakieś pierdółki. Zawsze warto je sobie ograbić. Okej. Mm. O, tutaj są jakieś eurodolary. Zawsze się mogą przydać.
Miałam stać i patrzeć, jak ich rozwala.
O, tutaj mi się pojawiła minimapka. Dobra, spoko. Czyli mamy informacje po prostu o rzeczach, które się mogą dziać. Masz jakiś problem, kolego? Dobra, rozumiem, że nie. Dobra, widzę, że tam nam już macha Jackie. Mm, przy straganie. Więc myślę, że to jest też e, dobre, dobra okazja, żeby skończyć ten odcinek. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobał. W tym może za dużo się nie działo, ale no wiadomo, taki wstępik jest potrzebny, żeby móc zacząć zabawę. Tak więc mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. No i do tego momentu do zobaczenia. Cześć!